Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na otwarciu ofert w postępowaniu na dostawę środków ochrony osobistej zapobiegających zakażeniu wirusem SARS-CoV-2. Do upływu terminu wpłynęły dwie oferty. Zanim przejdę do ich otwarcia, podam jeszcze kwotę, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację zamówienia. Jest to dokładnie 180 554 zł i 10 groszy. Powtórzę jeszcze raz. 180 554 zł i 10 groszy. I tak jak wspomniałam przed chwilą, wpłynęły dwie oferty i teraz przejdę do ich otwarcia. Oferta numer 1. Oferta numer 1 została złożona przez przedsiębiorstwo handlowe Lines, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Adres wykonawcy to ulica Szubińska 73, 86 005, Białe Błota. I wykonawca numer 1 oferuje wykonanie zamówienia za łączną kwotę brutto 192 503 zł i 88 groszy. Powtórzę jeszcze raz kwotę: 192 503 zł i 88 groszy. Oferta numer 2.
Oferta numer 2 została złożona przez Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe CITO, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, z siedzibą na ulicy 28 czerwca 390 segment E, 61 441 Poznań. I wykonawca oferuje wykonanie zamówienia za kwotę brutto 156 324 zł. Powtórzę jeszcze raz kwotę: 156 324 zł. Jako iż w tym postępowaniu cena jest jedynym kryterium, na tym odczytanie ofert zostaje zakończone. Dziękuję bardzo za uwagę.